Cześć wszystkim! Witamy na naszym kanale. Dzisiaj zgłębimy fascynujący temat – alchemię oddechu i to, jak ta prosta czynność może stworzyć nową rzeczywistość w naszym życiu. Czy wiesz, że sposób, w jaki oddychamy, może wpływać na nasz stan emocjonalny i psychiczny? W tym filmie odkryjemy techniki oddechowe, które nie tylko pomogą Ci się zrelaksować, ale także zmienią Twoją percepcję i otworzą Cię na nowe możliwości. Przygotuj się na oddech i odrodzenie. Zaczynamy. W starożytnych tradycjach duchowych oddech nie był postrzegany jedynie jako funkcja biologiczna utrzymująca nas przy życiu. Uważano go za siłę życiową, pomost między światem fizycznym a sferą świadomości. W jodze nazywano go praną, w medycynie chińskiej ki, a w tradycjach zachodnich duchem. Fundamentalnym przekonaniem było, że oddech jest najpotężniejszą alchemią, jaką posiadamy, narzędziem dostępnym dla każdego, które, używane świadomie, ma potencjał stworzenia nowej rzeczywistości. Ten proces nie jest magiczny, lecz celową manipulacją energią życiową, przebudową naszego bytu od wewnątrz, aktem współtworzenia z wszechświatem. Alchemia oddechu zaczyna się od prostej, lecz głębokiej przesłanki. Nasza rzeczywistość nie jest czymś, co nam się przytrafia, lecz czymś, co sami tworzymy. A oddech jest pędzlem, którym malujemy tę rzeczywistość. Każda myśl, każda emocja i każde przekonanie, jakie mamy, jest wibracją, energetyczną częstotliwością. Kiedy jesteśmy zestresowani lub przestraszeni, nasz oddech staje się płytki i szybki, co utrzymuje nas w stanie walki lub ucieczki, aktywując układ współczulny. To rzeczywistość stresu i przetrwania. I odwrotnie, kiedy jesteśmy spokojni i wyciszeni, nasz oddech staje się głęboki i powolny, co aktywuje układ przywspółczulny, stan odpoczynku i trawienia. To rzeczywistość relaksacji i uzdrawiania. Świadome oddychanie to narzędzie, które pozwala nam przechodzić z jednej rzeczywistości do drugiej, intencjonalnie, zamiast dać się ponieść falom emocji. Praktyka świadomego oddychania to akt osobistej suwerenności. Przypomina nam, że nawet w chaotycznym świecie mamy moc kontrolowania naszego stanu wewnętrznego. Na przykład poprzez kwadratowe oddychanie, które polega na wdechu przez 4 sekundy, wstrzymaniu oddechu na 4, wydechu przez 4 i ponownym wstrzymaniu oddechu na 4, możemy uspokoić układ nerwowy, zmniejszyć lęk i ograniczyć rozmyślania. Ten rytmiczny wzorzec nie tylko skuteczniej dotlenia mózg, ale także tworzy stan koherencji między sercem a mózgiem. Kiedy serce i mózg są w koherencji, umysł się oczyszcza, emocje uspokajają, a my możemy osiągnąć wyższy stan bytu. Ale alchemia oddechu Wykracza daleko poza zwykłą relaksację. Starożytni jogini i mistrzowie sztuk walki rozumieli, że oddech jest kanałem energii życiowej. Wierzyli, że świadome oddychanie pozwala przyciągnąć do ciała więcej prany, która następnie może zostać skierowana do centrów energetycznych, czyli czakr, w celu uzdrowienia, rewitalizacji i przebudzenia świadomości. Technika oddechu ognia, seria szybkich, rytmicznych oddechów, służy do wytworzenia wewnętrznego ciepła, aktywacji trzeciej czakry, czakry osobistej, mocy i wypalenia zastoju energii. To potężna praktyka, która może oczyścić organizm z toksyn, pobudzić układ nerwowy i rozpalić wewnętrzny ogień, który popycha nas do działania. Oddech jest również kluczem do manifestacji. Prawo przyciągania, przekonanie, że przyciągamy do naszego życia to, na czym się skupiamy, nie jest ezoteryczną koncepcją, lecz zasadą energetyczną. Kiedy oddychamy z intencją przyciągnięcia czegoś do naszego życia, czy to miłości, obfitości, czy zdrowia, wtłaczamy tę intencję w energię życiową, która przepływa przez naszą istotę. W tym sensie oddech staje się magiczną różdżką. Podczas wdechu wizualizujemy przyciąganie tego, czego pragniemy. Podczas wydechu wizualizujemy uwalnianie wszelkich ograniczających przekonań i lęków, które uniemożliwiają nam osiągnięcie tego. Ten rytuał oddechowy nie tylko pomaga nam wyjaśnić nasze pragnienia, ale także dostosowuje naszą energię do nich, sprawiając, że manifestacja staje się naturalnym i bezwysiłkowym procesem. Oddychanie wdzięczności to kolejna forma alchemii. Zamiast oddychać po to, by coś otrzymać, oddychamy po to, by coś dać. Wdychając, odczuwamy wdzięczność za powietrze, którym oddychamy, za życie, które nas podtrzymuje i za błogosławieństwa w naszym życiu. Wydychając, wysyłamy wdzięczność w przestrzeń wszechświata. Ta prosta praktyka może radykalnie zmienić naszą perspektywę. Wyprowadza nas ze stanu niedostatku i wprowadza w stan obfitości. A ponieważ energia podąża za myślą, stan obfitości przyciąga do naszego życia jeszcze więcej obfitości. W tym kontekście oddychanie staje się aktem uhonorowania życia, celebrowania piękna wokół nas i uznania, że w istocie jesteśmy już nieśmiertelni. Siła oddechu polega na tym, że jest natychmiastowym lekarstwem. Kiedy czujemy się niespokojni, przygnębieni lub przytłoczeni, nie musimy iść do terapeuty.
kupować poradników, ani uczestniczyć w seminarium. Wystarczy, że weźmiemy głęboki oddech. Jeden świadomy oddech ma moc zmiany nastroju, uspokojenia układu nerwowego i przypomnienia nam, że jesteśmy suwerennymi istotami, że mamy moc kreowania własnej rzeczywistości. W oddychaniu nie ma magii, jest tylko nauka. Nauka o fizjologii, neurologii i energii. Oddychanie jest również kluczem do uzdrowienia. Choroba z perspektywy medycyny holistycznej jest często wynikiem zastoju energii, blokad emocjonalnych zakorzenionych w ciele. Świadome oddychanie jest potężnym narzędziem do uwalniania tych blokad. Na przykład w terapii oddechu połączonego Connected Breathing Therapy. Oddychanie jest ciągłe, bez przerw między wdechem a wydechem, co może wywołać odmienny stan świadomości, który uwalnia stłumioną traumę. To intensywny proces, ale może być głęboko wyzwalający, pozwalając energii swobodnie przepływać przez ciało, lecząc rany, o których umysł zapomniał. Akt świadomego oddychania jest również aktem uważności. Zmusza nas do bycia tu i teraz, do bycia świadomym doznań powietrza wchodzącego i wychodzącego z naszego ciała. Odciąga nas od zmartwień przeszłości i przyszłości, zakorzeniając nas w tu i teraz. A to właśnie w tu i teraz kryje się prawdziwa magia, gdzie życie rozwija się w całej swojej pełni. Świadome oddychanie jest kotwicą, która utrzymuje nas w chwili obecnej, nieustannym przypomnieniem, że życie to seria chwil i że jedyną chwilą, która naprawdę się liczy, jest teraźniejszość. Alchemia oddechu to podróż. Zaczyna się od uważności na oddech, tej prostej czynności, którą bierzemy za pewnik. Następnie pogłębia się wraz z praktyką, poprzez świadomą manipulację oddechem, aby osiągnąć pożądany stan. I wreszcie staje się stylem życia, w którym każdy oddech jest aktem intencji, aktem tworzenia, aktem miłości. Nie ma ograniczeń co do tego, co można osiągnąć dzięki świadomemu oddychaniu. Możemy leczyć choroby, przyciągać obfitość, uspokajać umysł, budzić intuicję i ostatecznie tworzyć nową rzeczywistość, taką, która jest w harmonii z naszym najwyższym ja. Oddech jest darem życia, a szanując go, szanujemy siebie. To najstarsza, najprostsza i najpotężniejsza alchemia ze wszystkich. Moc oddechu to moc transformacji. Każdy oddech to okazja, by uwolnić się od tego, co nam już nie służy i przyciągnąć to, co nas odżywia. Wydychając możemy uwolnić gniew, smutek, strach i urazę. Wdychając możemy przyciągnąć pokój, radość, miłość i współczucie. To proces ciągłego oczyszczania, sposób na oczyszczenie świątyni naszego bytu. Starożytni mnisi praktykujący Qigong wierzyli, że oddech jest boskim oddechem, samą esencją wszechświata. Wierzyli, że świadomie oddychając mogą połączyć się z energią wszechświata, stając się współtwórcami rzeczywistości. To, czego do tej pory dowiedzieliśmy się o alchemii oddechu, jest niesamowite. Jeśli ta informacja do Ciebie przemawia i chcesz dalej zgłębiać, jak wykorzystać oddech do stworzenia nowej rzeczywistości, nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanału. Twoje wsparcie jest niezbędne, abyśmy mogli nadal dzielić się cennymi narzędziami. A teraz poćwiczmy techniki oddechowe, które możesz włączyć do swojego codziennego życia. Kontynuujmy. Nauka zaczęła potwierdzać te starożytne przekonania. Badania nad zmiennością rytmu serca, czyli różnicą czasu między uderzeniami serca, wykazały, że powolne, głębokie oddychanie może zwiększyć koherencję serca i mózgu. Kiedy serce i mózg są w koherencji, organizm osiąga stan optymalnej równowagi. Spada poziom hormonu stresu, kortyzolu, a wzrasta poziom oksytocyny, hormonu dobrego samopoczucia. Kreatywność i intuicja rosną. Nic dziwnego, że świadome praktyki oddechowe są stosowane na całym świecie, od jogi po medytację, jako sposób na optymalizację wydajności człowieka. Oddychanie jest mostem między świadomością a podświadomością. Płytki, szybki oddech jest objawem podświadomości w stanie gotowości, przeciążonego stresem układu nerwowego. Świadome oddychanie to narzędzie, które pozwala nam połączyć się z podświadomością, wysłać jej sygnał, że jesteśmy bezpieczni i możemy się zrelaksować. To akt przejęcia kontroli nad naszym układem nerwowym i przeprogramowania automatycznych reakcji. To akt wzmocnienia, przypomnienie, że nie jesteśmy ofiarami okoliczności, ale panami swojego losu. Alchemia oddechu to sztuka. Wymaga cierpliwości, praktyki i otwartego serca. Nie jest to szybkie rozwiązanie, ale dożywotnie zaangażowanie w rozwój i transformację. Każdy oddech to okazja do nauki, uzdrowienia i tworzenia. To dar, który otrzymujemy w każdej chwili. Przypomnienie, że życie jest cudem, a moc tego cudu leży w naszych rękach. Moc oddechu nie jest tajemnicą. To uniwersalna prawda, która szeptana jest od wieków. Wystarczy, że poświęcimy chwilę, Usiądziemy w ciszy i odważymy się słuchać. I w tym akcie rozpoczyna się alchemia. Moc oddechu w kreowaniu nowej rzeczywistości opiera się na zasadzie, że energia podąża za świadomością. Kierując uwagę na oddech, kierujemy energię do wewnątrz, w stronę ciała, układu nerwowego i umysłu. To świadome skupienie pozwala energii życiowej płynąć bez przeszkód, uwalniając blokady, które uniemożliwiają nam pełne życie. Na przykład, jeśli mamy blokadę emocjonalną w sercu, świadome oddychanie może pomóc uwolnić tę zastoinową energię, pozwalając miłości i współczuciu swobodnie płynąć. Jeśli mamy blokadę mentalną, która uniemożliwia nam podejmowanie decyzji, świadome oddychanie może uspokoić umysł i utorować drogę jasności i intuicji. Oddech jest również rytmem życia. Wszechświat ma swój rytm, od pór roku po fazy księżyca. Nasze ciała mają swoje rytmy, od bicia serca po rytm dobowy. Oddech to jedyny rytm, który możemy świadomie kontrolować. Dostosowując oddech do rytmu życia, możemy osiągnąć stan harmonii z wszechświatem. Oddech staje się tańcem, rytmicznym ruchem, który łączy nas z wielką symfonią istnienia. Przypomina nam, że nie jesteśmy odizolowanymi istotami, lecz częścią połączonej całości, a każdy nasz oddech jest wkładem w symfonię życia. W świecie opętanym działaniem i produkcją, świadomy oddech zachęca nas do zatrzymania się, zrobienia pauzy i po prostu bycia. Uczy nas, że prawdziwa produktywność to nie robienie więcej, ale bycie więcej. Uczy nas, że siła nie polega na kontrolowaniu świata zewnętrznego, ale na kontrolowaniu naszego wewnętrznego. Alchemia oddechu nie jest drogą do doskonałości, lecz do pełni. Pomaga nam zaakceptować nasze niedoskonałości, docenić nasze zmagania i pokochać istotę, którą jesteśmy, w całej jej złożoności. Moc oddechu polega na tym, że jest on zawsze dla nas dostępny. Nie można go utracić, nie można go ukraść ani kupić. Jest darem, który otrzymujemy w każdej chwili, a szanując ten dar, szanujemy siebie. Alchemia oddechu to droga do wolności, spokoju i świadomego tworzenia życia, które odzwierciedla prawdę naszego bytu. To praktyka dla każdego, wszędzie i zawsze. A podróż zaczyna się od prostego oddechu. Alchemia to sztuka, a ty jesteś artystą. I tak kończymy naszą podróż przez alchemię oddechu. Mam nadzieję, że zainspirowało cię to, jak oddech może odmienić twoje życie i otworzyć Cię na nowe rzeczywistości. Jeśli ten film do Ciebie przemówił, nie zapomnij zostawić komentarza o swoich doświadczeniach, polub go i udostępnij znajomym, którzy również mogą skorzystać. Zasubskrybuj też kanał i kliknij dzwoneczek, aby wspólnie odkrywać nowe narzędzia do rozwoju osobistego. Do zobaczenia następnym razem. Pamiętaj, że oddech jest mostem między Twoim światem wewnętrznym a zewnętrznym. To potężne i dostępne narzędzie, które masz do dyspozycji w każdej chwili, aby się uspokoić, zamanifestować i uzdrowić. Prawdziwa magia nie tkwi w skomplikowanych technikach, ale w świadomości, z jaką bierzesz każdy oddech. Zachęcam Cię do praktyki, aby uczynić oddech świętym aktem. Zmiana, której szukasz, nie nastąpi w przyszłości, ale w kolejnym wdechu. Do zobaczenia w następnym filmie.